Cześć wszystkim, z tej strony Tordin i dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami radością, jako iż po raz pierwszy od blisko pół roku mogę wrócić na uniwersytet, na którym pracuję. Jesteśmy właśnie przy naszym wydziale, przy inżynierii chemicznej, którą musieliśmy opuścić w połowie marca razem z początkiem, no w sumie jeszcze przed początkiem lockdownu. Uniwersytet nadal jest dość pusty, ale jak to wygląda w środku, zaraz zobaczycie. Chodźcie. Wchodzimy do środka. I w środku wita nas stacja do dezynfekcji. Tak więc musimy wykorzystać jeden z tych dwóch. To jest środek dezynfekujący oparty na alkoholu. Ten jest z gliceryną. Ja wybieram ten z alkoholem, bo się po nim mniej ręce lepią. Oczywiście wszystko na pedał, żeby było w pełni bezpieczne, żeby nie trzeba było dotykać. I jest lista do wpisania. Ja już na tej liście jestem, bo byłem tutaj wcześniej, tak więc nie będę się wpisywał po raz drugi. Chodźcie dalej. To jest piętro administracyjne, na którym właśnie się znajdujemy. I jest tutaj aktualnie najwięcej pracowników ze wszystkich, bo aż dwie osoby. Jeśli chcielibyśmy pójść wyżej, na piętra, na których znajdują się gabinety wykładowców i nas, studentów, to niestety droga jest zablokowana i nie mamy takiej możliwości. Pomieszczenie, w którym właśnie się znajdujemy, to nasza stołówka, takie miejsce spotkań, gdzie raz w miesiącu spotykamy się na herbatę, przedyskutować różne nasze myśli, odkrycia, projekty i tym podobne. I zazwyczaj pomieszczenie to wypełnione jest tymi wszystkimi fotelami, które możecie zobaczyć w tle. Niestety miękki materiał nie jest łatwy do oczyszczenia, tak więc wszystkie te przyjemne, wygodne fotele zostały wymienione na takie plastikowe krzesła. Stoliki zostały wymienione na takie ławki jak w klasach. Związane jest to z tym, żeby jak najłatwiej było można utrzymać czystość. Tutaj również znajduje się stacja z dozownikiem płynu dezynfekującego. No i oczywiście jedna osoba dozwolona w tym aneksie kuchennym. To, co widzicie tutaj za mną, to są nasze laboratoria. Spora część z nich jest jeszcze zamknięta. Tam jest jeszcze w ogóle cały drugi dobudowany budynek. Nie będziemy wchodzić dalej, bo tutaj też sporo z tych, oprócz tej głównej hali, sporo miejsc jest jeszcze zamkniętych. Dochodzi właśnie godzina 14. W normalnych warunkach to miejsce byłoby wypełnione studentami. Po brzegi. Tutaj możecie zobaczyć jedną z kawiarenek, kafeterii, jadłodajni, w których studenci się zaopatrują. Jeszcze kilka jest level niżej.
Jak widzicie, aktualnie jest pusto. Prawie nikogo nie ma. Kręcą się może ze 2-3 osoby gdzieś chybcikiem. Przechodzą. Tutaj jest biblioteka, możecie zobaczyć też, wszystko jest zamknięte, na głucho, nie ma nikogo. Ciemno. Zawsze jest też wypełniona ludźmi, tak więc jak widzicie, pustki. To, co możecie zobaczyć teraz, to budynki Howard College, czyli budynek, od którego nazwę bierze cały kampus, na którym się znajdujemy, a w tle tą dużą wieżą, którą widać z naprawdę wielu punktów miasta, znajduje się Wydział Prawa. Samochodów jest całkiem sporo i są tu samochody pracowników, tak jak mówiłem, tak jak i na naszym wydziale, głównie technicznych, zajmujących się utrzymaniem budynków, którzy pracują po prostu w tych dwóch budynkach i budynkach za nimi. Normalnie parking ten jest zawsze wypełniony w 100%, pęka w szwach. No i oczywiście mnóstwo studentów, którzy albo idą w stronę tamtej bramy, którą możecie zobaczyć, albo wylegują się tutaj na trawnikach.
Second to quarter of the.
Ta klatka schodowa, którą możecie zobaczyć za mną, to 6 pięter, które ciągną się aż do parkingu dla studentów, który oczywiście jest w tym momencie zamknięty, tak jak cała dolna część kampusu. Natomiast to piętro, na którym znajdujemy się teraz, jest na poziomie tych wydziałów, które mogliście zobaczyć wcześniej, mojego wydziału, Wydziału Prawa i Wydziału Nauk Humanistycznych w budynku Howard College. Budynek, w którym się znajdujemy, to główne centrum administracyjne naszego kampusu i miejsce wielu pielgrzymek, przynajmniej raz do roku, odbywanych przez studentów w celu potwierdzenia tego, że mogą studiować, że zapłacili wszystkie daniny i tym podobne. Aktualnie wszystko jest zamknięte. No i na zakończenie chciałbym pokazać Wam symbol wiosny, takie drzewo, które rozkwita tutaj, kiedy kończy się zima, mianowicie jakarandy. Piękne drzewa. To akurat, jak widać, jest już trochę zmaltretowane wiatrem, bo w tym roku końcówka zimy i początek lata nas nie oszczędzają. Tak więc do następnego, trzymajcie się. Cześć!